Siemanko widzowie, witam was w odcinku, w którym gramy w Roblox The Strongest Battlegrounds z Znawcą czterech kółek. Znawca, chodź tutaj. Cię w ogóle, dobra, dam sobie tutaj może, dałbym gdzieś indziej ten mikrofon, żeby było lepiej słychać Znawcę czterech kółek. I z nami jest Znawca czterech kółek, siemanko. Dobra.
Polecam mój obiad, bo zaraz na shortach pojawi się, jak bardzo dobry makaron z serem.
Zaraz na shortach jego będzie, jak dobrze ugotować dobry makaron z serem, a teraz zagramy sobie w Roblox Syby. Jaki chcesz? Może jeden v jeden? Jakiś taki fajny? Aj, jaką ty, a ty, jaką ty mocą w grze grasz? Co mówisz?
Nieśmiertelny ninja.
Oj, Deadly Ninja. A bo ty masz polski Roblox, ci to przetłumacza, co nie?
No.
A, to, to jest nie, to jest nie, to jest nieumieralny ninja? Czy śmiertelny? Ej, udało mi się, ale Sigma ze mnie. Nie wiem, no ale bo Bruna nie było na serwerze, teraz mogę też Bruna.
Ej, a mogę zagrać w, w ten? Mogę spróbować pokonać kraba?
Eee... Czikiti krab! Czikiti krab nam potrzebny, bo ci... Bo, bo Krzysiu chce pokonać kraba! Krzysiu chce pokonać kraba! Dobra, jak sobie chcecie. Ja nie mogę, ja nie mam krabosa, kurna! Ja nie mam krabosa, on ma krabosa. Krabos! Krabos! Krabos, krabos, krabos! On nie ma, nie ma, nie ma krabosa, hej. A nie, no to się zamień, bo Krzysiu chce go pokonać. Krzy... Krabos, tak, Krzysiu chce.
Tak, tak.
Nagramy to na YouTube'a. O, on jest krabosem! Jest ta animacja! O nie, to Czikiti przecież! Aj! Y, y, pomogę ci, Krzysiu, pomogę ci w ramach moich... Y, pomogę ci trochę. Krzysiu, gram twoją mocą jakby co. Ja ci pomogę, okej?
Kurde, już
O nie. A, ja zmieniam moc, czemu on nie atakuje? <laughs> Dobra, resetnąłem się. Jezu, to ze mnie za stupid. Wiesz, że mu się ta moc nie zużyje jakby co sama. Explosive Franken! Aj. O nie, toksik, toksik. Spokojnie!
Bałem go! O nie. Aj, lasery, lasery, <laughs> nie! One, na one hita poleciałem od tych laserów, widzowie. O, dobra, jestem przy nim. Ej, serio, ja będę mógł na nim ulta użyć jakby co. Mój ult jest mega fajny. Ale oczywiście niedługo dopiero będę mógł, bo na razie nie mam. Bam! O nie, on miał toksynę, ale mnie nią nie trafił. Bam! A ja chyba cię, Krzysiu, zabiję tym moim atakiem, nie! Ej, ja mam pół serduszka. Aj, <laughs> zabił mnie. Ja na niego w ogóle poleciałem, jak on skakał. Ja ci solę. Dobra, musimy jeszcze raz. Okej, here we go again. Ja mu robię at... Przywitam go Explosive Shurikenem. Aj, uważaj, on ma jakiś y, wyciek. Bam! Ojej, źle myszkę. Uważaj! A! Uciekam! <laughs> Nie, nie mogę uciec przed falą zbrodni. Nie, lasery. Dobra, szybko! Uważaj! On tutaj będzie pryskał! Aj. Aj, nie mogę na niego użyć. Dobra, Explosive Shuriken. Bam! Muszę tyły, tyły, tyły. Ładnie animacja! Ani... Okej, Krzysiu idzie wyciągnąć teraz makaron, więc mam przypał. Aj, on wybuchnął, no tak, zapomniałem o tym. I liwnąłeś się? Nie, dobrze, że się nie liwnąłeś. Jak ty poszłeś zrobić ten makaron. Okej, widzowie, musimy jakoś go pokonać. Czikitiego, bo on się strasznie mądrze, on może niedługo będzie... Może Krabos ma jakieś super auto. BAM! Ojej, nie, nie udało mi się trafić chyba. Aj! Aj!
Aj, widzowie. Krzysiu, mam problem, szybko wejdź! Le- leżałem, leżałem na ziemi się... I tego on wziął atak laserami. Tak, no to jest krab. Aj. Aj, ja chciałem go tym. Ach, nie mogę, chciałem go od innej strony zejść. Bam! Ojaj. Aj. Uważaj! Mam pół serduszka. Może ci się udało! Aj, <laughs> zabił mnie. Ej, Krzysiu, masz super atak? Ja też nie. Jakbym był The Strongest Superhero, to bym może miał. Aj. On ma zaledwie ty, on ma, on ma przecież ten. Jak to możliwe, że on ma ten? Tyle H P jeszcze. Aj, skoczył na mnie. Przed nim już nie uciekniemy. Przed kimś innym mogliśmy już szansę uciec, ale przed nim nie ma szans. Aj. Aj. Explosive Shuriken. Wild Kick. Bam. Ej, mam ten ulta jakby co. Więc na spokojnie jest, na spokojnie. Mam ulta, patrz. Krzysiu, uważaj. Czekajcie, widzowie. Lecę, lecę, lecę. O nie. Carnage! Full cross! Co ty robisz, Czikiti? Ba! Straight on! Czemu on mi cały czas te ataki blokuje? Jak? No ja nie mogę go w ogóle zabić. O dobra, mam go, złapałem go! Złapałem go! Złapałem go! Złapałem go, jakby co. Co ty tutaj robisz? Dobra, drugi raz. Jest! Udało nam się! Udało nam się! Więc dziękuję wam, widzowie, za obejrzenie tego filmu. Ja mam nadzieję, że odcinek się wam bardzo spodobał. Narka.